Słowami Marka Aureliusza chciałbym rozpocząć ten dzisiejszy odcinek podcastu. Zajmij się sobą, swoimi wartościami, pracą, a nie tym, czego inni od ciebie chcą i myślą. Nie zakładaj niczego z góry. Zrozum przekaz, dzięki temu ty będziesz zdrowszy. Jak ja lubię tego człowieka, który stara się, wydaje mi się, starał się wszystko w taki bardzo przyjazny sposób właśnie uprościć. Zawsze również do tego ja dążę w, w swojej pracy, bo uważam, że to, co niezrozumiałe dla mnie, nie będzie również zrozumiałe dla kogoś innego. Jeżeli nie jestem w stanie czegoś wytłumaczyć dziecku, no to chyba sam tego nie rozumiem. Natomiast dzisiaj będziemy, będziemy mówić o czymś nieco innym, bo prawdopodobnie zatytułowałem ten odcinek Pracoholizm to obciach. Myślałem też o tym, że żeby napisać ciężka praca, czy zatytułować ten odcinek Ciężka praca, a pracoholizm, ale zdecydowałem się ostatecznie na, na taki, a nie inny tytuł. Jak pewnie wiesz, jak zauważyłeś lub zauważyłaś, może nie, ale od sto trzynastego odcinka podcastu Champions Way, czyli od zeszłego, odcinki pojawiają się również na YouTube w formie wideo. Stworzyłem sobie takie malutkie, bardzo amatorskie mini studio, jeżeli tak to mogę nagrać, ale jest to wszystko robione bardzo amatorsko, bardzo tak surowo, więc, więc to nie będzie YouTube'owa jakość, to nie będzie kamera, która, która porównuje się do, do, do jakichś wielkich kanałów YouTube'owych. To będzie po prostu wersja podcastu, która również będzie miała no właśnie taką, taką wersję audio. Mam nadzieję, że może dla niektórych w jakiś sposób to, to umili słuchanie tego podcastu, może, może spędzicie ze mną ten, ten czas, w którym sobie tutaj rozmawiamy, też patrząc na mnie, jeżeli w jakikolwiek sposób to, to pomaga. Pomyślałem, że, że w taki sposób również mogę dotrzeć do większej grupy odbiorców, bo to również jest dla mnie ważne, żeby regularnie do większej grupy docierać. Witam Cię w moim podcaście, to jest sto czternasty odcinek mojej audycji. Od listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku nagrywam ten podcast, natomiast tylko kilka odcinków do tej pory pojawiło się na, na, na YouTubie. Będzie ich więcej, natomiast wszystkie inne są dostępne w formie audio, tak jak były słuchane do tej pory. No, a ja jestem z zawodu psychologiem, sportowcem, trenerem mentalnym, który myślę, że właśnie wziął to, czego się nauczył, to, czego się nauczyłem, nie lubię mówić o sobie w trzeciej, <laughs> ale to, czego się nauczyłem w mojej karierze sportowej, wiele lekcji, które wyciągnąłem, później pomyślałem, że przekształcę również w, w pracę, bo uważam, że moja praca jest moją pasją, choć nieraz już o tym mówiłem, pasja też czasami nas bardzo dużo kosztuje i musimy się dużo przy niej napracować. No i o tej pracy właśnie dzisiaj będzie ten odcinek. Uwielbiam dobrą książkę. W dalszym ciągu uprawiam sport już na poziomie półamatorskim, półprofesjonalnym, tak bym powiedział, bo jednak zaangażowanie czasowe jest duże.
Więc uznaję, że jest to, że jest to na pewno forma takiego, takiego, no może nie, tak jak powiedziałem, nie zawodowego sportu, ale jednak zaangażowanie jest ogromne. No i właśnie z powodzeniem, mam nadzieję, tak uważam przynajmniej, od stu czternastu odcinków prowadzę tą audycję, do której zapraszam Cię, czyli Pracoholizm to obciach, bo taki tytuł będzie miał ten, ten odcinek. Mapa myśli przygotowana, będziemy się tutaj nią posiłkowali podczas właśnie nagrywania tego odcinka. No i mam nadzieję, że również on Ci się spodoba. A zatem działamy, nie ma na co czekać. Skąd mi się w ogóle wziął ten temat pracoholizmu? Pomyślałem sobie, że, że coś, co myślę, że kiedyś też było w jakimś stopniu moim problemem, a jeżeli nie problemem, to przynajmniej czułem, że mógłbym się w tym temacie troszeczkę podszkolić, jak nauczyć się odpuszczać, jak nauczyć się zostawiać pewne rzeczy. Ja jestem z ery milenialsów, milenialsi, czyli, czyli urodzeni pomiędzy rokiem tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym a tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Ja się urodziłem w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim. I teraz milenialsi to jest taka, taka ciekawa generacja, bo to jest era kapitalizmu, powiedziałbym tak potocznie ciągłego zapierdzielu, dążenia do osiągnięcia kariery. To, to jest, myślę, taka pierwsza generacja, która nie była częścią jakichś wielkich zmian ustrojowych. Powiedzmy sobie szczerze, ja patrzę na moje życie, niewiele się w tym życiu aż tak zmieniło. Były jakieś oczywiście ważne momenty, które nakreśliły przebieg zdarzeń, jak na przykład dwa tysiące pierwszy rok i zamach na World, World Trade Center. Czy powiedziałbym, niektórzy milenialsi prawdopodobnie przeżyli również stan wojenny, ale powiedziałbym, że pewnie większość milenialsów nie doświadczyła jakichś wielkich zmian ustrojowych. Część z nich e, tak, ale w porównaniu do innych generacji, czyli na przykład do baby boomersów, czy do generacji, do generacji X-ów, którzy przeży-, przeżyli, jednak doświadczyli dużo, dużo więcej z perspektywy tego, tego, czego my doświadczyliśmy. No i kolejne generacje, jak, jak na przykład generacja Z, czyli to jest generacja osób urodzonych po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Ja za chwilkę też może po, pokrótce powiem jeszcze o tych generacjach, natomiast taka, taka myślę, że ważna, ważna informacja tutaj. Raz jeszcze ja jestem z tej ery milenialsów i uważam, że to jest właśnie taka, taka era kapitalizmu, podczas którego no, nie mieliśmy ograniczeń, bo wydawało się, że właśnie możemy wszystko, że jesteśmy w stanie osiągać szczyty, ale przez to wydaje mi się, że w tym, w tym czasie, kiedy my dorastaliśmy, było kultywowane takie zapierdzielanie, dosłownie, czyli ciężka praca, nie do końca mądra praca, e, pracując czternaście szesnaście godzin dziennie, chwaliło się takie, e, takie, mm, takie przysposobienie, takie nastawienie, gdzie uważam, że dzisiaj to jest już troszeczkę mm, inaczej się na to patrzy, o tak, ponieważ generacja Z z kolei, to jest ta generacja, która dorastała z internetem, nie zna życia bez internetu, no to ona już patrzy na życie nieco inaczej, bo tutaj bardzo dużo się mówi o takim self-care, czyli takim zajmowaniu się sobą, dawanie sobie przestrzeni, bycie otwartym na swoje emocje, właśnie na swoje wartości, to o czym mówiłem, cytując na początku Marka Aureliusza, czyli byłego cesarza Rzymu, który panował około sto sześćdziesiątego roku naszej, naszej ery. I on zostawił bardzo dużo takich właśnie mądrych wytrychów, które, które naprawdę nam pomagają, w, przynajmniej mnie, pomagają w takich trudniejszych chwilach i, i czasami wystarczy przeczytać jedno zdanie, takie jak my możemy wymagać tylko od siebie, bo człowiek nie do końca ma kontrolę nad tym, jak będzie potraktowany przez innych. Załóż na przykład, że to, co dana osoba tobie wyrządza, nie jest skierowane na ciebie bezpośrednio, tylko raczej jest efektem tego, że na przykład ta osoba ma zły dzień, coś jej się bardzo negatywnego wydarzyło i przez to w taki, a nie inny sposób na przykład na ciebie reaguje. To jest piękne z jednej strony, trudne, ale piękne, dlatego że, że trochę odłączamy się od, od tego, że to ktoś na przykład do nas ma jakiś problem, albo że ktoś w nas wymierza cios, gdzie czasami po prostu, no nie oszukujmy się, ale ktoś może być w nieco gorszym stanie emocjonalnym i to nie musi wcale być skierowane do nas. To takie naprawdę odświeżające, myślę, jeżeli tak podejdziemy do życia, ponieważ bardzo dużo oczekujemy od siebie, bardzo dużo presji nakładamy na siebie, mam wrażenie, przez co później, no to też jest moja, moja własna hipoteza, że to się odbija na nie tylko relacjach, ale naszą własną relacją z no, taką codziennością, bym powiedział, ponieważ w momencie, kiedy wymagamy bardzo dużo od siebie, mamy wysokie oczekiwania wobec siebie samych, czy to w życiu, czy to w pracy, to mało rzeczy nas satysfakcjonuje, mało rzeczy poniżej pewnego takiego naszego stu procent nas satysfakcjonuje. A to nie jest z kolei zdrowe podejście, jeżeli chodzi o, o taką, o taką codzienność. Więc ja uważam, teraz jeszcze to podkreślę, że pracoholizm dzisiaj to jest obciach, bo to oznacza, że nie radzisz sobie z codziennością, nie radzisz sobie z rzeczywistością, która cię otacza i nie radzisz sobie z tym, być może nie, nie radzisz sobie z organizacją swojego własnego czasu, być może nieodpowiednio zarządzasz swoimi zasobami, może nie potrafisz odpuścić. Rozumiem, że czasami nie ma innego wyjścia, do tego sobie też, też dojdziemy, czyli krótkoterminowy pracoholizm, czasami taki świadomy, narzucenie na, na siebie pewnych, pewnych ram, w których na przykład mamy skończyć projekt, czy, czy na przykład w jakim stopniu poświęcić się przez x czasu jakiej, jakiejś ko- ko- konkretnej pracy. Jasne, to rozumiem. To warto świadomie sobie wtedy powiedzieć, że od czasu X do czasu Y poświęcam na przykład kilkanaście godzin swojego dnia, żeby skończyć ten konkretny projekt. Ale jeżeli to się prze, przedłuża na tygodnie, miesiące, lata, no to tu się rodzi problem. Okay? Wróćmy do początku, czyli milenialsi, raz jeszcze era kapitalizmu, osiągania sukcesów, zapierdzielu. Okay? Baby Boomers tysiąc dziewięćset czterdzieści sześć sześćdziesiąt cztery mniej więcej, to, to jest powojenny wyż demograficzny, czyli takie czasy no trudne, bo powojenne. Natomiast dzisiaj to są, to są ludzie mniej więcej w wieku takim sześćdziesiąt plus, gdzieś mniej więcej powiedziałbym. E, Więc to są ludzie, którzy powiedzmy zbliżają się do emerytury, może kończą już swoje kariery zawodowe, może są w bardzo dobrych miejscach swoich karier zawodowych, natomiast raczej oni schodzą już trochę z tej sceny takiej zawodowej. Następnie mamy generację X, o której mówiłem, czyli sześćdziesiąt pięć do siedemdziesiątego dziewiątego roku, przemiany ustrojowe w Polsce. No to są ludzie mniej więcej właśnie tacy czterdzieści plus, pięćdziesiąt, mniej więcej bardzo tacy tradycyjni ludzie, którzy znają najlepiej kontakty w twarzą w twarz, internet, coś nieznanego, dopiero od, od um, kilku lat poznają te wszystkie elementy. Milenialsi, czyli ta grupa, którą, e, którą ja omówiłem, gdzie możliwości stawały się coraz większe. Internet rozwijał się coraz, coraz to bardziej, ale z tym również e, oczekiwania, presja i powiedziałbym takie bodźce, które napływały do, do każdego z tych ludzi, bo od nas jednak wymaga się, że połączymy ten element tradycji, tego wszystkiego, co się działo wcześniej, z tą erą internetu, właśnie dostosuj, dostosujemy się do tego, co się dzieje w tym momencie i będziemy po pierwsze kontrolować włas-, nasz własny los, bo na to mamy największy wpływ. To jest taka maksyma, taka dewiza właśnie milenialsów, czyli jestem, kontroluję swój własny los, jestem kowalem, kowalką swojego, swojego życia. To taka, bym powiedział, myśl przewodnia milenialsów, ale musieliśmy poskładać pewne doświadczenia, na przykład z ery bez internetu, którą ja pamiętam, i połączyć to wszystko z obecną technologią, gdzie na przykład Zetki, czyli urodzeni po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, już nie znali życia bez internetu. Bardzo ciekawe, jak spojrzymy na to właśnie z takiej perspektywy zmian, które nastąpiły w tym, w tym czasie. O milenialsach często mówi się, że to są takie niby lenie, bo wszystko mają, bo wszystko podsunięte pod nos i dlatego nic nie robią, ale ja się nie zgadzam, bo ja uważam, że w ogóle pokolenie milenialsów zrobiło ogromnie dużej, dużą ilość pracy, jeżeli chodzi właśnie o, o, o rozwój na szeroko pojętych rynkach pracy.
Nie będziemy wchodzić konkretnie w jaki rozwój, ale ja uważam, że zrobiliśmy bardzo dużo. Ja robię cały czas na przykład ze swojej strony bardzo dużo, by promować dobry rozwój psychologii, nie tylko psychologii w sporcie, ale, ale każdej innej stosowanej po prostu psychologii, więc ja uważam siebie na przykład za kogoś, kto zmienia świat i reprezentuje właśnie tą, tą erę, czy tą grupę milenialsów. Ale z drugiej strony powiedziałbym, że coś, co jest efektem ubocznym takiego pracoholizmu i takiego podejścia kapitalistycznego, jakie często właśnie wyznają milenialsi, ale pewnie też inne grupy. To tak się przyczepiłem trochę do tych milenialsów, ale żeby, żeby było jasne. Co do zasady, ich to najbardziej, nas to najbardziej dotyczy, ale każda inna grupa, również zetki na przykład, e, przez ilość bodźców, oczekiwań, presję, szybkość robienia pewnych rzeczy, również są na to narażeni. E, natomiast to te grupy wypalają się najszybciej. Dlatego, że rosnące oczekiwania, rosnąca presja, problemy, inflacja, wojna, COVID, to wszystko, co się działo w ostatnich latach, powoduje, że nie życie nam zwolniło, tylko uważam, że przyspieszyło jeszcze bardziej. I takie hasła, powiedzmy, które były bardzo popularne kiedyś wśród, wśród milenialsów, typu właśnie hard work pays off, prawda, no days, no, no, no days off, prawda, no pain, no gain, prawda, takie wszystkie zachodnie slogany, które przyszły, które miały nas motywować. W mojej ocenie trochę w drugą stronę to, to, to wszystko poszło, ale, ale załóżmy, że tak, że, że to miało nas motywować, to miało wpływać na to, że będziemy szanować ten element ciężkiej pracy, bo myślę, że to jest tym elementem, które zarzucały nam poprzednie pokolenia, że my nie znaliśmy tej ciężkiej pracy, gdzie ja uważam, że faktycznie być może nie zaznaliśmy takiej ciężkiej fizycznie pracy jak poprzednie pokolenia, za nie oszukujmy się, dużo mniejsze pieniądze, ale dzisiaj, jeżeli chodzi o objętość pracy, niekoniecznie intensywność, to mamy jej dużo, dużo, dużo więcej. Bo tak jak słucham nawet opowiadań babci, to często mówiła, piętnasta, szesnasta zamykały się wszystkie prace, albo większość prac, no bo nie było dużo prac, więc automatycznie większość z nich o piętnastej, szesnastej się zamykało. Dzisiaj osiemnasta, dziewiętnasta to jest standard um, kończenia, kończenia pracy u, u, u e, prawdopodobnie e, statystycznego Polaka. Więc to wcale nie jest tak, że, że milenialsi dzisiaj pracują mniej z jakiegoś powodu, bo są leniami, czy, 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 czy w jakiś sposób jakby nie znają tych zasad, prawda, czy tego, tej dyscypliny, o której tutaj, tutaj mowa. Natomiast, żeby nie było, ja uważam, że ciężka praca, czyli jedna na przykład z najważniejszych cech charakteru, z tak zwanej Wielkiej Piątki Costy i McRae'a, która w psychologii pokazuje nam taką piątkę najważniejszych cech osobowości człowieka, w której między innymi pojawia się sumienność obok otwartości na doświadczenia, neurotyczności, ekstrawersji, Coś zgubiłem. Sumienność, ekstrawersja, otwartość na doświadczenia, neurotyczność i czegoś mi brakuje. Wróci do mnie, ale to spokojnie. To będziemy mówić o sumienności głównie. Dlatego, że sumienność jest jedynym korelatem, jest jedynym, e, jest jedynym bezpośrednim czynnikiem, który wpływa na przyszły sukces w, w życiu każdego człowieka. Sumienność wiąże się przede wszystkim z samoregulacją, samodyscypliną, umiejętnością odracz- odraczania gratyfikacji, czyli potrafię pracować na to, wierząc w to, że nagroda przyjdzie kiedyś. Odporność psychiczna i wytrwałość. Czyli na przykład wytrwałość czy odporność psychiczna to jest radzenie sobie w obliczu wyzwań. Jak to powiedział jeden z moich gości z szesnastego odcinka tej audycji, Miłosz Brzeziński, kiedy sens jest większy od cierpienia, wtedy możemy powiedzieć, że jesteś wytrwałym człowiekiem. Okay? I teraz sumienność daje nam to wszystko. Jeżeli potrafisz samoregulować siebie samego, być, samodys- być zdyscyplinowanym, odraczać gratyfikację, być odpornym psychicznie i wytrwałym, to sukces zawodowy w każdej dziedzinie, jakiej byś się nie podjął, czegokolwiek byś się nie podjął, masz powiedzmy gwarantowany. Bo ja uważam, jestem tego największym zwolennikiem na świecie, że w momencie, kiedy umiemy ciężko pracować i systematycznie pracować, bo pamiętaj, ciężka praca to nie jest oranie po kilkanaście godzin, ale ciężka praca to jest raz w tygodniu włączyć mikrofon, włączyć kamerkę w tym wypadku i nagrać podcast sto trzynaście sto czternaście razy z rzędu. I to jest na przykład moja audycja. Czy w tym roku e, co piątek o godzinie dziesiątej rano spotkać się samemu ze sobą i podsumować swój własny tydzień. Czy każdego dnia wstać rano e, i zrobić czynność X, Y, Z. Zrobić to tydzień, miesiąc i przez lata. To jest sumienność. I tak jak powiedziałem, to jest jeden z najważniejszych predyktorów sukcesu w życiu człowieka. Cokolwiek i czymkolwiek ten sukces zawodowy czy jakikolwiek inny mógłby być. Ale ja bardzo często powtarzam, nie tylko moim zawodnikom, ale wszystkim innym klientom, z którymi pracuję, że sumienność to jest coś, co odróżnia ciebie od całej masy. Dlatego, że nie jest trudno być sumiennym przez kilka tygodni lub miesięcy, a teraz przez kilkanaście lat to jest dopiero różnica, którą robi właśnie tego typu cecha. I teraz, żeby było jasne, jeżeli potrzebujesz pracować sześć osiem godzin dziennie, to teraz robiąc to przez x lat, możemy powiedzieć, że jesteś sumienny. Jeżeli pracujesz po czternaście piętnaście godzin dziennie, no to jasne, też jesteś sumienny, ale według mnie wpadasz już w ten element nie ciężkiej pracy, tylko głupiej pracy, bo piętnaście szesnaście godzin dziennie pracy O ile nie rozwijasz swojego biznesu, o ile nie rozwijasz swojej działalności, o ile nie rozpoczynasz czegoś albo nie jesteś w jakimś przejściowym okresie konkretnej pracy nad pewnymi elementami, to dla mnie to jest niemądre. Dla mnie to nie jest rozważne, bo to nie jest do, utrzymywa- do utrzymania przez lata. Jeżeli tobie wydaje się, że utrzymasz to przez lata, to gwarantuję ci, że twoje ciało, twój organizm, twoja psychika odmówią ci posłuszeństwa za jakiś czas i dadzą ci sygnał, że przeginasz pałkę, mówiąc potocznie. Okay? Więc kiedyś wydawało się, to, to jest moja hipoteza, ale czuję, że tak było, jestem prawie pewny, jakby to graniczy z <laughs> prawdą według mnie, hipoteza, która graniczy z prawdą, że kiedyś patrzyło się na osoby, które pracowały tak ciężko w, w takim, w takiej, w takim stylu, że wow, ale ten Grzegorz czy, czy Stanisław to są naprawdę ambitni ludzie, oni pracują po kilkanaście godzin dziennie, żeby osiągnąć sukces. Jak najbardziej. Jeżeli to się utrzymywało przez lata, to już bym powiedział, ok, to oni jednak już popadają w pracoholizm, nie potrafią odróżnić życia zawodowego od prywatnego, bo nie samą pracą człowiek żyje. Nie możemy oczekiwać od siebie ciągłej dyspozycji do działania, ciągłej gotowości do bycia w stanie pracować po kilkanaście godzin dziennie. Absolutnie rozumiem sytuację, w której ktoś musi pracować bardzo ciężko przez kilkanaście godzin dziennie, żeby poprawić swoją sytuację materialną, bo na przykład nie ma innego wyjścia, ale miejmy na uwadze, że to na pewno odbije się na naszym zdrowiu, zarówno fizycznym, jak i psychicznym. Więc rozumiem, że to może być etap, okres w jakimś czasie w życiu, no ale jak milenialsi twierdzą, jesteśmy kowalami swojego losu. Więc to nasz los może sprawić dzisiaj, nasze działanie, że ta sytuacja w przyszłości się poprawi. Ja mam wrażenie, ja patrzę na takich ludzi dzisiaj, na tych samych, na których kiedyś może patrzyło się i wow, podziwiało się ich ambicje, ja dzisiaj patrzę przez pryzmat, hmm, chyba słabo coś ogarnia w swoim życiu, albo chyba chce przyćmić jakiś problem tą swoją pracą, albo czy on przypadkiem, albo ona nie próbuje udowodnić swojej wartości poprzez ciągłą pracę, zarzynanie się i, i pokazywanie, mówić, mówienie o tym, że zobacz, moja krwawica, moja praca, bo to są problemy z poczuciem własnej wartości, że ja ciągle muszę udowadniać, że przez ciągłe, ogromne oczekiwania wobec siebie ja tworzę jeszcze większy e, obraz, e, inaczej, tworzę jeszcze większe braki w swo- u siebie, dlatego że nie da się zapracować braku swojej, e, swojego poczucia własnej wartości. E, Pamiętaj, że, że żeby wymagać, żeby dawać innym, musisz wymagać od siebie i mieć przede wszystkim. Żeby podzielić się z kimś wodą, musisz ją mieć nalaną. Żeby pożyczyć komuś pięćdziesiąt złotych, musisz prawdopodobnie mieć sto pięćdziesiąt w portfelu, żeby na spokojnie to, to z siebie dać. Czyli musimy siebie napełnić najpierw. To jest ta filozofia również zaczerpnięta od Marka Aureliusza, Przepraszam, która polega na tak zwanej filozofii półtora człowieka. Człowiek musi umieć stać prosto na nogach, a nie podpierając się o kogoś innego. Dlatego, że ty, wyobrażając sobie w praktyce, jak ta filozofia półtora człowieka wygląda, to jest tak, ja stoję na własnych nogach i mam jeszcze siłę, żeby utrzymać pół człowieka. Bo na przykład ktoś z moich bliskich będzie miał gorszy moment i będę e, musiał, czy będę chciał wesprzeć tą osobę. Gdyby każdy żył w sposób taki, e, że że, że, że chce mieć tą filozofię półtora człowieka, to byśmy trochę inaczej o siebie dbali. Gdzie na przykład generacja Z dzisiaj e, mówi się o tym, że to jest taka typowo stuprocentowo generacja dbam o siebie. Mindfulness, takie zwracanie uwagi na swoje potrzeby, emocje, to jest piękny ruch. E, I teraz milenialsi, czy nawet Zetki mogą czerpać od siebie nawzajem, bo Zetki też, to nie jest dobry trend oczywiście, jeżeli idziemy sto procent w leżenie i pachnienie i dbanie o swoje emocje, bo człowiek po prostu gnuśnieje. Człowiek jest stworzony również do tego, żeby pracować, żeby dawać od siebie innym. Człowiek nie jest stworzony do tego, żeby leżeć z nogami do góry. Taka jest prawda. Więc żeby być w pełni człowiekiem, trzeba zarówno dawać od siebie trochę, e, dawać sobie tej, tej, e, tego właśnie self-care tak zwanego, czyli opiekować się sobą, dbać o siebie i swoje potrzeby, dbać o swoje zasoby, po to, żeby być w stanie podzielić się tym wszystkim na przykład w naszej pracy zawodowej, na przykład w tym, że, że wspieramy innych w pracy w jakimś, w jakimś projekcie, na przykład w tym, że, no to mikrofon sobie tylko poprawię, tak, na przykład w tym, że, że w momencie, kiedy wiemy, że, że, że chcemy pomóc komuś w pracy nad projektem, no to, no to wtedy mamy więcej tych zasobów, że mamy trochę więcej od siebie, że możemy dać troszkę więcej od siebie. Na tym to polega, żebyśmy balansowali pomiędzy ciężką pracą, bo czasami uważam, że też trzeba właśnie trochę zestresować jakby swój organizm, zestresować swoją psychikę i rzucić na siebie jakieś wyzwanie typu dobra, to teraz mam dwa tygodnie, w których naprawdę oram, bo mam bardzo ważną rzecz do zrobienia. I to każdy może zastosować w swoim życiu po to, żeby cały czas sprawdzać, czy jesteśmy przygotowani na ewentualne wyzwania. Ale na przykład potem, po okresie normalnej takiej tak zwanej pracy, daję sobie na